Hej, czołem! Dzisiaj powiem o bardzo fajnym kopnięciu. Jeżeli gdzieś tam się w nazwie pomylę, no to mnie poprawcie w komentarzu. Chodzi o axe kick z angielskiego, z japońskiego, z karate to jest chyba oroshi kakato geri. Mogę się mylić, bo miałem długą przerwę w karate, zajmowałem się czymś innym, ale sens będzie generalnie zachowany. Chodzi o to kopnięcie, które uderza z góry w dół, nie? Czyli generalnie celujemy nie piętą w głowę. Niektórzy myślą, że piętą w głowę. A dlaczego nie piętą w głowę? Bo głowa jest bardzo twarda. Spróbujcie sobie piętą gdzieś uderzyć w twarde jakieś, w twarde podłoże czy w ścianę. No to jak mocniej przypierniczycie, to torebka stawowa pęknięta i będziecie mieli problem przez nawet kilka tygodni. Chodzi o to, żeby z dużego zamachu podnieść nogę i opuścić piętą w, w nos, w klatkę piersiową, ewentualnie stopą z góry zahaczyć również w twarz. Taekwondo chyba dużo się tego kopie, z tego co pamiętam, ale i w karate też, też to jest popularne. Jakie są wersje wykonania tego ćwiczenia? Tutaj jeżeli podnosimy, od razu mówię, że będę dzisiaj wykonywał ćwiczenie na boso, bo nie chcę Janusza, Januszka uszkodzić. Także tutaj no, gołą stópką sobie chłopak dostanie, nie? I e, trzy wersje wykonania e, tego e, kopnięcia. Pierwsza wersja jest taka, że tutaj podnosimy nogę wysoko, nie? I opuszczamy z góry. E, I to jest w momencie, kiedy e, przeciwnik stoi, gdzieś tam się przestraszy naszego kopnięcia, odsunie się do tyłu i to może nawet dostać piętą czy stopą, centralnie fajnie tutaj wchodzi. Jeżeli się nie przestraszy, no to trzeba uważać, żeby nie zrobić tego w ten sposób, żeby piętą nie wjechać mu gdzieś tutaj w, o, w, w czoło, nie? Na to należy uważać, no bo tak jak mówię, czoło newralgiczny punkt. Bardziej chodzi o to, żeby wjechać tu stopą, nie? I to jest pierwsza wersja, że wykonujemy to tu i bach, nie? Mocno w dół zjeżdżamy. Jeżeli jesteśmy normalnie z pozycji walki, ciągniemy nogę do przodu, nie? O! I w ostatniej fazie zwróćcie uwagę, że trzeba wypchnąć to biodro w przód Mimo że nie jestem jakoś specjalnie rozciągnięty, to jednak gdzieś tutaj się to wchodzi, nie? O! Specjalnie tą nogę zatrzymuję sobie tutaj, podtrzymuję ręką, żeby, żeby sobie tutaj nie walnąć w, po, w podest, w podest Januszka piętą, żeby mi specjalnie spadła. I to była pierwsza wersja, gdzie noga idzie z przodu, nie? Druga od zewnątrz. Możemy być bliżej przeciwnika wtedy i ciągniemy nogę od zewnątrz i tak samo ląduje noga. Bach! No piętą akurat zahaczyłem. Jeżeli tak Januszek by stał gdzieś piętą, ale tylko w, w takich podbramkowych sytuacjach sami sobie możemy zrobić krzywdę, jednak ta głowa amortyzuje, tutaj w, w głowę dostanie piętą, jednak ta głowa jest umocowana na szyi. Tylko w niektórych przypadkach może być rzeczywiście taka kontuzja. Także lecimy jeszcze raz, pokażę. Wolno tego niestety nie pokażę, bo trudno tą technikę wykonać wolno, ale od zewnątrz i ląduje bach. Bach. I wchodzi, nie? I tak samo trzecia wersja od zewnątrz i tak samo z góry wchodzi to uderzenie jak najbardziej. Bach. O, tak. Bum. No. Także tutaj nie trzeba też robić szpagatu, do, żeby wykonać takie, e, takie kopnięcie. Kilka dziesiąt powtórzeń, trochę delikatnie, luz w biodrach i, i można sobie to kopnąć. W samoobronie, e, tak jak moje zdanie, tak jak zawsze, wysokich kopnięć nie stosować, można wylądować na glebie. No ale warto zapamiętać, że gdzieś tam w wielu stylach, w kickboxingu, w karate, w taekwondo, gdzieś na zawodach zawsze to można zastosować, zaskoczyć przeciwnika, sięgnąć z góry. Bardzo trudne do zablokowania, ponieważ nawet blokując ręką, ręka nie jest na tyle silna, żeby zablokować takie kopnięcie opadające. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało. Dajcie znać, dajcie łapę w górę. No i subskrybujcie, będzie, będą też inne materiały. Także dzięki, cześć i czołem.